Cześć, a dzisiaj będzie kolejny odcinek o tym Foxym i właśnie był bardzo fajny pomysł z tym, że Foxy będzie płakał na łóżku i że będzie sobie przypominał dobre chwile z Mangle, więc właśnie wykorzystamy ten pomysł właśnie w tym odcinku. No to więc zaczynamy. A, jeszcze jedno, piosenka się będzie troszeczkę różniła, więc... Skarbie, tak? Moim zdaniem niepotrzebnie myśmy to mówili. Jeszcze większa w nim złość wybuchła. A wiedziałaś, jak on bardzo tą Mangle lubił. Słuchaj, może jeszcze mamy te kontakty z tą matką, więc może jeszcze się spotkają. Mam taką nadzieję. Tymczasem co u Foxiego? Nigdy tego nie zapomnę. Dzisiaj dzień w szkole był fatalny. Tak chciałbym, żeby Mangle przyszła. Ale ona już nigdy nie przyjdzie. Ciekawe, jak teraz wygląda. Pewnie ona już mnie nigdy nie odwiedzi. Zawsze będę takim głupim niedorajdą bez zainteresowań. Pamiętam, jak siedzieliśmy na tej fajnej huśtawce, bawiliśmy się. Ale dalej, dalej to pamiętam. I teraz tak w jego myślach.
Dalej, Foxy.
<laughs> Jesteś najlepsza.
A ty jesteś moim bohaterem.
Powiedziała, że jestem jej bohaterem. Nigdy tego sobie nie zapomnę. A rodzice podsłuchiwali go.
Ona jest głupia. Zaraz ją zrzucę z tej huśtawki.
Ty, Chica, uspokój się. Ona jest najlepszą dziewczyną.
Ach, Bonnie! Właśnie, a co zrobicie, co? Poskarżycie się mamusi, wiedziałam.
Spokojnie opatrzę ci tą ranę. Nie wytrzymam bez Mangle. Chcę, żeby ona wróciła.
He, może jej nie zrobię krzywdy, ale tej głupiej zabawce.
Hej, zostaw! To jest jedyna pamiątka.
Tak? Niby...
Tak. Możesz jej powiedzieć. Ona straciła swojego tatę. Jej tata umarł. Przepraszam, mogłyśmy od razu tak. Mogłam nie być taka zła i mogłyśmy się pohuśtać.
Nic się nie stało. Pa.
Ona nigdy już nie wróci. Te momenty z nią były najlepsze. Mogłem zdjęcia pstrykać albo nie wiadomo co, a teraz mam tylko głupiego kolegę w szkole, który nawet nie jest fajny. <laughs> Nie wytrzymam. Tak mi jest smutno, że jej nie ma. Ona była dla mnie niczym siostra.
Martwię się nim. Słyszałeś? Tak, słyszałem. Zadzwonimy i zrobimy mu niespodziankę? Okej. Mam nadzieję, że mu to przejdzie. Raczej w to wątpię. No to co, dzwonimy? Okej. Halo, poczta głosowa, nagraj wiadomość. Dyt. Chyba nawet numer zmienili. Ech, no trudno. Próbowałam już 50 razy się tam dodzwonić, ale nic się nie uda. O, idzie Foxy. Foxy, wszystko w porządku? Ta, jej, wszystko w porządku. Jutro idę do szkoły. Gdzieś tam dokuczliwy Springtrap, który cały czas mi dokucza i nic więcej. Ta, wręcz się cieszę. Wow! <laughs> Mangle nie ma. Mogę iść na ten plac zabaw? No dobrze, pobiegnij tam. Ech. Tutaj się bawiliśmy. Pamiętam, jak ona tutaj siedziała i... Nie wytrzymam. Naprawdę się zaraz znowu popłaczę. Ona... <laughs> Foxy! Znowu te wspomnienia, jak mama wołała przez okno. Mama akurat będzie dalej wołać, ale nie będzie ze mną śmiejącej się Mangle, ani nikogo. <laughs> Foxy, wszystko w porządku. Nie mogę się patrzeć na jak ty cierpisz. Ja też. Wszystko tak, wszystko w porządku. Nie zapomnij, że jutro masz iść do szkoły. Jasne, ta nie, nie zapomnę. Nie wiem, co z nim zrobimy, ja też nie. Minęło parę lat później. Foxy był w czwartej klasie. Aj, no nic, skarbie, no to idziesz do szkoły? Tak, pa mamo. Będę tak, dzisiaj kończymy akurat o 13, więc przyjdę. Aj, mój chłop. Dobra, no nic. No to pa, mamo. Pa, tato. Pobiegnę. On nigdy nie zapomni o tej Mangle. Tak, wiem. <laughs> O, cześć, Bonnie. Hej. I co? Nic. Dalej jestem zły. <laughs> Od pierwszej klasy będziesz cały czas zły, no że jakiejś dziewuchy nie ma. To nie była byle jaka dziewucha. I wiesz co, i odczep się. Chcę być sam, chcę sam siedzieć. Aj, że weź, że przestań. Ech, no nic, ja idę. Ten Bonnie zawsze był zły. O, Chica idzie. Foxy, wszystko w porządku? Nie, nic nie jest w porządku.
Spokojnie. Wiesz, Mangle już nie wróci.
Tak, wiem i się z tego powodu ty się cieszysz. Przecież jej nienawidziłaś.
Spokojnie, to tak nie jest. Ale masz jeszcze mnie.
Ciebie.
Oj, nie bądź smutny, spokojnie. Dam ci odpisać matematykę.
Co, niby to mnie pocieszy. Pocieszyłoby mnie, gdyby Mangle była ze mną.
Ja już będę zmykała. Wiesz, a gdyby ona tak stała no za tobą?
Ona za mną? To nigdy się nie przydarzy.
Jak to nie?
Nie, bo to nigdy się nie spełni, gdyby ona no za mną stała.
Czyżby?
Ja myślę, że jednak się spełni. Ach, Chica, kłamiesz.
Odwróć się, sam będziesz myślał.
Mangle? Myślałem, no, że ty już nie żyjesz.
Foxy, ja żyję. Przecież bym nie umarła.
Jak ty to zrobiłaś?
Co, znowu płaczesz? Choć nawet jest Mangle. Wiedziałam, że jesteś tylko beksą.
Nie, płaczę ze szczęścia. Jak ci się to udało?
To nie moja zasługa, to zasługa twoich rodziców. I nawet tej twojej twardej, w cudzysłowie oczywiście, mamy.
Mangle, ale ja myślałam, no, że ja cię nigdy nie spotkam.
Spokojnie. Wszystko jest okej, ale...
Dlaczego wyjechałaś? Dlaczego opuściłaś dom?
Musiałam wyjechać, bo operacja oka mamy była poważniejsza, niż mi się zdawała.
Ale twoja mama żyje?
Żyje, ale jest w bardzo słabym stanie. Dlatego musiałam tam z nią pojechać i ją wspierać. Lokowania były złe. Prawie że umarła.
O,
Ale żyje i spokojnie. Jeszcze tylko 3 tygodnie w szpitalu i wyjdzie w świętym spokoju. Teraz już może iść do takiego normalnego. Musieli jej zoperować oko i na to oko słabo widzi.
Wow, ale w ogóle nie mogłam się do ciebie dodzwonić, dokładnie moi rodzice. Było mi tak przykro. Wspominałem za młodszych lat ciebie i...
Spokojnie, ja jestem. Mi też było przykro, nawet nie wiesz. Spotkałam taką koleżankę, która zła.
A ja kolegę. Springtrapa.
<laughs> Miał śmieszne imię.
A no. Wiesz co, cieszę się, no, że tutaj jesteś.
Wiem. No ja też bardzo się cieszę. Jesteś moim bohaterem, Foxy, pamiętasz?
Tak, wiem, pocałowałaś mnie, jak byłaś mała. Mangle, jesteś najlepszą dziewczyną, jaką znam.
A ty najlepszym chłopakiem.
Wiesz, bardzo mi było smutno.
Mam nadzieję, no, że już nigdy ciebie nie opuszczę, bo naprawdę ja w szkole też, ja powiedziałam, że ja nie mam żadnych zainteresowań. To tak samo jak ja. Ja też tak powiedziałem. Widać, że jesteśmy siebie warci. A teraz chodzę do tej szkoły i za to będę cały czas z tobą.
Mangle, jesteś najlepsza.
Tak, ale to jeszcze nie koniec naszej historii, na pewno. Podziękuj Chice. Nie chciała ci się przyznać, ale to też jest trochę jej zasługa.
Chice? Przecież była...
Nie była zła, spokojnie. Wiem, no zadziorna z niej dziewczyna, ale chodź. Tak się cieszę, no, że ciebie spotkałam. A bardzo ciebie szukałam.
A ja ciebie. Kolejna część nastąpi. To jeszcze nie koniec, jeszcze się dużo wydarzy, więc...